A tak swoją drogą, te klastry energii, te wszystkie takie rzeczy, to zasadniczo to my dobrze robimy energetyce. No bo jeśli my będziemy się gromadzić w jakichś takich spółdzielniach, to oni w zasadzie tylko będą mieli z tego plusy, bo ta sprzedaż energii teraz jest w takich cenach. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Cześć i czołem. Już w końcu po wakacjach czas wziąć się za jakąś ostrą robotę, za ostre pokazywanie ważnych i ciekawych rzeczy. Mam taki pomysł do wrócenia do takiego programu, który wcześniej prowadziłem z różnymi ciekawostkami zebranymi z całego tygodnia. Myślę, że to może być bardzo fajna opcja. Jeszcze też istotne jest to, że w końcu, ale to Wam pokażę w następnym odcinku, będę miał już takie studio, w którym będę mógł sobie usiąść i wszystko pokazać. Pokażę Wam to w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o temacie, który powraca cały czas jak bumerang, czyli opłacie ekologicznej i obowiązek rejestracji fotowoltaiki. Resort twierdzi, że ma tego nie być, a ja mam taką prośbę do tych, którzy, zaraz Wam pokażę ten materiał i tutaj też porozmawiamy trochę na ten temat i o innych rzeczach też związanych z tym, co resort twierdzi, a czego nie robi, a być może teraz jest rok wyborczy, więc być może też coś tam zrobi. Mam taką prośbę do tych, którzy, bo wiem, że ogląda nas mnóstwo ludzi również właśnie z i Ministerstwa Klimatu, i z różnych innych źródeł, które są takie bardzo miarodajne. Jeśli byłby ktoś, proszę anonimowo nawet napisać, jeśli macie jakieś tematy związane z naszymi właśnie tutaj, z naszą fotowoltaiką, z ogólnie rynkiem OZE i wiecie, że nad czymś jest praca, napiszcie jakieś takie drobne tematy. Tutaj Wam się teraz wyświetla mail, na którego bardzo proszę, żebyście pisali, czy na przykład z energetyki, bardzo dużo osób do mnie pisze, że coś tam w energetyce się na przykład dzieje i chce mi po prostu to przekazać, żebym mógł podać naszym widzom, to bardzo Was o to proszę. Zanim przejdziemy jeszcze do tematu, to kolejną rzecz, do której chcę mocno teraz nacisnąć, to są rzeczy, które macie powykonywane u siebie w domu, czyli żeby znowu pojeździć troszkę po Polsce, czym bliżej, tym oczywiście lepiej, ale jeśli trzeba będzie, jeśli będzie coś fajnego, naprawdę super do pokazania gdzieś dalej, czyli wasze jakieś takie urządzenia zamontowane, wasze off-gridy, wasze jakieś pomysły na jakieś tematy typu tu ogrzewamy wodę, łączymy to z czymś i tak dalej, i tak dalej, to bardzo Was proszę, piszcie do mnie również na tego samego maila, który właśnie Wam się teraz wyświetla na ekranie. Oczywiście w opisie filmu, każdego filmu macie tego maila do mnie i możecie spokojnie napisać. Bardzo Was o to proszę, bo to będą takie serie, które będą Wam przydatne, dlatego że będziecie mogli zobaczyć po prostu to, co się dzieje u innych i będziecie mogli to pokazywać. Powiem Wam, dlaczego tak troszkę jestem zainspirowany tym tematem i dlaczego chcę ten temat bardzo ciągnąć. Mam mnóstwo zapytań i nawet niektóre osoby, tutaj dzisiaj pozdrawiam jednego pana, nie będę mówił jego imienia, ale też zainspirowany naszymi filmami, mówi, że bardzo zainspirowany filmami Tomka Żyłki, moimi, Waldka i wszystkich tych, którzy tutaj razem z nami działają. Sam też zaczął robić sobie i off-grid, jakieś inne tematy. Za jakiś czas Wam pokażę tą jego instalację, bo naprawdę będzie bardzo ciekawa. I po prostu potrzebujecie takiej wiedzy i to takiej prostej wiedzy, która jest przekazywana u mnie na kanale, bo niektórzy z naszych kolegów zbyt, bym powiedział, technicznie prowadzą te kanały, co jest bardzo dobrą rzeczą, ale dla tych, którzy się na tym trochę chociaż znają, a jeżeli ktoś się nie zna i chce po prostu jakby liznąć najpierw tematu, to u mnie jest to tak bardzo prosto pokazane, a zawsze można się skontaktować z tą osobą, która występuje w filmie i z nią dogadać sobie szczegóły, jak to zrobić już bardziej technicznie, więc serdecznie Was do tego zapraszam. A teraz przejdźmy do tego artykułu, który wczoraj się ukazał, a nawet, przepraszam, dzisiaj, 22 września 2023 w portalu samorządowym. Będzie opłata ekologiczna i obowiązek rejestracji fotowoltaiki. Resort stawia sprawę jasno. Z materiału tego wynika, że teoretycznie resort nad tym nie pracuje, ale to się za często powtarza, za często jest o tym mowa, żeby nic w tym temacie nie było i żeby nic się w tym temacie nie działo. Resort twierdzi, że nie dość, że niby nie pracują nad tym, to jeszcze będą wspierać jeszcze bardziej fotowoltaikę i jeszcze bardziej ocieplanie budynków i różne inne rzeczy. Tutaj na przykład w tym materiale, bo kilka takich materiałów zebrałem do kupy, które chcę Wam koniecznie pokazać. Jest kolejna jakby tutaj obietnica, jeśli chodzi o ciepło, nowy program. Nowy program, który jest łudząco podobny do programu Czyste Powietrze, a nazywa się Ciepłe Mieszkanie i ma polegać na tym, że jeżeli zarządca prowadzi 3 do 5, do 7 lokali, to może ubiegać się o wymianę źródła ciepła na ekologiczne z pieców, no takich mniej ekologicznych. Oczywiście ma być to wsparcie na pompy ciepła, na ogrzewanie elektryczne i na również Ekologiczne kotły, czyli niekoniecznie pompy ciepła, niekoniecznie ogrzewanie elektryczne, tylko również ekologiczne kotły, czyli te pewnie piątej, szóstej klasy, czy tam jakiś tam, jak to mawiał Pawlak z samych swoich, te bezklasowe nie. Muszą być tylko klasowe. Więc tutaj też sobie spójrzcie na to, chociaż to jest z naszego tutaj faktu, więc fakt, nie wiem ile prawdy jest w prawdzie, bo tutaj tak nieraz im się rozjeżdża, ale jest taki temat. No i kolejny news. Kolejny news, który obiegł internety, że tak powiem. Dodatek węglowy. Dodatek węglowy podobno miał być. Ponieważ nowy dodatek węglowy na sezon grzewczy 2023-2024 jest zapowiedź minister Anny Moskwy i niestety w tej zapowiedzi jest tak. Czy będzie nowy dodatek węglowy 2023? Głos w tej sprawie zabrała ostatnio minister klimatu i środowiska Anna Moskwa. Poinformowała, że obecnie sytuacja na rynku surowców energetycznych ustabilizowała się, nośniki źródła energii są dostępne po akceptowalnych, stabilnych cenach. Anna Moskwa zapewniła, że tej zimy węgla Polakom nie zabraknie. Wiadomość o nowym dodatku węglowym może więc większość rozczarować. Nie planujemy dodatku węglowego, bo ceny węgla się stabilizują, więc dodatku węglowego się nie spodziewajcie. Tam był też taki problem z tym dodatkiem węglowym, to też sobie przeczytacie w tym artykule, że kurde, ja rozumiem i nawet powiem szczerze, że niektórym nawet popierałem, że mogli dostać ten dodatek węglowy, tylko że dodatek węglowy powinien być skierowany na węgiel, czyli dostajesz pieniążki, kupujesz węgiel, przedstawiasz dokumenty, masz węgiel. Dodatek 500+ powinien być przekazany na dzieci, czyli przedstawiasz rachunki za to, co, nie wiem, jakieś szkolenia dla dzieci, czy jakieś angielskie, czy jakieś baseny, czy inne rzeczy dla dzieci. Dodatek na pompę ciepła powinien być na pompę ciepła i tak jest to na przykład realizowane. Na fotowoltaikę powinien być na fotowoltaikę, jeśli w ogóle ma być, jeśli w ogóle jest potrzebny, jeśli powinien być, bo wiem, że jesteście za tym, że żadne dotacje nie powinny mieć miejsca. To już jest wasze zdanie. Ja uważam różnie, zależy w jaki sposób jest to zorganizowane i w jaki sposób to faktycznie ma pomagać w rozwoju tego źródła, czy czegoś, w jaki sposób to jest po prostu zrobione. Trochę się zakręciłem, ale wiecie mniej więcej, o co chodzi. Kolejna sprawa.
I ostatnia rzecz, to PGE podaje, jakie warunki spełnić, aby otrzymać obniżkę za prąd jeszcze w 2023 roku. Taka sytuacja i już Wam tutaj mówię, jakie te warunki trzeba spełnić. Zmniejszyć w okresie co najmniej 3 następujących po sobie miesięcy styczniem 2023 a wrześniem 2023 zużycie energii elektrycznej o 5% w porównaniu do analogicznego okresu w roku 2022. Trzeba sprawdzić i potwierdzić swoje dane u sprzedawcy energii, wyrazić zgodę na otrzymanie elektronicznych rachunków, wyrazić zgodę na otrzymanie elektronicznej od sprzedawcy informacji o produktach i usługach, które oferuje ten sprzedawca. Jest prosumentem energii odnawialnej, złoży oświadczenie w ramach rządowej tarczy solidarnościowej, gospodarstwa domowe z kartą dużej rodziny, gospodarstwa domowe z osobą niepełnosprawną lub rolnicy. Czyli takie warunki trzeba spełnić, a obniżka ma być w granicach, słuchajcie, około 120 zł na rok 2023. Nie wiem, czy to na cały rok, czy na miesiąc, ale tak to wygląda. Tyle dzisiaj informacji, które udało mi się złapać, takich, które uważam, że są jakieś tam dla Was pomocne i ważne. Jeżeli macie jakieś informacje, które chcielibyście przekazywać, bo też bardzo dużo dostaję właśnie takich i messengerowo, i na stronę Pompa Ciepła i PV na Facebooku, i na maila. Jeśli macie coś, co chcielibyście, żeby było pokazane w tych naszych cyklicznych programach, to bardzo proszę, żebyście mi również wysyłali takie informacje. Również jeżeli macie problem z kimś, z czymś, z jakąś firmą, która coś nieuczciwie gdzieś coś chce Wam wykonać bądź wykonała i nie możecie sobie z tym poradzić, również piszcie na maila, będziemy próbować rozwiązać takie tematy. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki. I oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcjach. A ważna rzecz, już za chwilkę pojawi się ten odcinek, na który czekają ci, którzy poprzesyłali do mnie faktury w tym konkursie na subskrypcję, co jest do wygrania taka mała, ja to nazywam elektrownia elektryczna, ale oczywiście to nie jest żadna elektrownia, tylko to jest taki powerbank Bluetti, który mam tutaj do przekazania dla Was. Spodziewajcie się tego odcinka pewnie gdzieś w przyszłym tygodniu, ale powiem Wam, że niektórym to współczuję, jeśli chodzi o te rachunki. Oczywiście już nie można nadsyłać, bo to było do końca sierpnia, trzeba było wysłać, więc już jest po ptakach, ale spokojnie będzie jeszcze jeden konkurs i też będzie coś podobnego do przekazania. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i do zobaczenia. Cześć.